W dniach, gdy Rzym władał narodami, gdy naśladowcy Chrystusa byli rozproszeni i prześladowani, żył starzec wygnany za świadectwo o Jezusie. Miał na imię Jan, umiłowany uczeń, który niegdyś spoczywał na piersi mistrza podczas wieczerzy. Zesłany na skalistą wyspę Patmos, pozostawiony sam w ciszy i kajdanach, został wybrany przez Boga, by zobaczyć to, czego żaden inny człowiek nie widział. Pan otworzył niebiosa, a Jan ujrzał wizje przekraczające ludzką mowę. Tron Wszechmogącego spowity szmaragdowym światłem. Ogniste zastępy aniołów wołające dniem i nocą: Święty, święty, święty. Baranka Bożego, zabitego, a jednak stojącego, przyjmującego wszelką cześć i moc. Tłum odziany w biel, odkupiony z każdego narodu i języka, Nowe Jeruzalem zstępujące jak oblubienica ozdobiona dla swego męża. Rzeczy zbyt chwalebne dla ziemi, zbyt cudowne dla ludzkich ust zostały mu objawione. A Jan zapisał je w księdze zwanej Objawieniem. Odkryjmy teraz jego boską podróż. Był dzień pański, a ja byłem w duchu i usłyszałem za sobą głos, donośny jak trąba, mówiący: Jam jest Alfa i Omega, pierwszy i ostatni. Co widzisz, zapisz w księdze i poślij do kościołów. I obróciłem się, by zobaczyć głos, który do mnie mówił, a drzwi niebios zostały otwarte. Nie były to drzwi ludzkie, rzeźbione w drewnie czy kamieniu, lecz promienne przejście, lśniące blaskiem wieczności. Przez nie przepływało światło, jakiego nigdy nie widziałem na ziemi. Światło, które zdawało się żywe, pełne majestatu i świętości. A potem usłyszałem go, ten głos, ten sam, który usłyszałem, gdy po raz pierwszy obróciłem się, by zobaczyć Syna Człowieczego przechadzającego się pośród świeczników. Był to głos jak trąba, czysty, rozkazujący, niezachwiany. Głos powiedział do mnie: Wstąp tutaj, a pokażę ci, co musi się stać potem. Natychmiast kajdany mego wygnania rozpłynęły się. Moje ciało wciąż było na ziemi, lecz mój duch został porwany do Królestwa Niebieskiego. Poczułem, jak wznoszę się ponad czas, ponad morze i niebo, na dwory wieczności. I oto tron stał w niebie, a na nim ktoś zasiadał. Jan rozpoczyna swoją niebiańską podróż nie od symboli, nie od wizji, bestii czy sądów, lecz od drzwi, od zaproszenia. To sam Chrystus wzywa Jana, tak jak niegdyś uczynił z Henochem, który został zabrany w tajemnicę niebios, i z Izajaszem, który ujrzał Pana wysoko i wyniesionego.
Te drzwi to więcej niż wizja, to otwarcie wieczności, spojrzenie za zasłonę całego stworzenia. Jan przechodzi przez nie, a pierwszą rzeczą, którą widzi, nie są aniołowie, nie odkupieni, nie chwała miasta, lecz sam tron Boga. Przez te otwarte drzwi Jan został porwany w duchu. Wizja przeniosła go poza wygnanie, poza Patmos, poza samą ziemię, na same dwory niebios. I tam, przed jego oczyma, rozwinęło się serce wizji, tron Boga Wszechmogącego i ten, który na nim zasiadał. Jakże mam go opisać? Jego postać była jak jaspis, lśniący czystością, i jak karneol, płonący ognistą czerwienią. Jego blask przewyższał wszystkie ziemskie klejnoty, gdyż był odziany w światłość niedostępną. Wokół tronu rozciągała się tęcza, lśniąca jak szmaragd, otaczająca go żywą zielenią, przypominając o miłosierdziu przymierza Bożego, że nawet w majestacie i sądzie pamięta o współczuciu. Wokół tronu stały 24 trony, a na nich zasiadało 24 starszych. Byli odziani w białe szaty, bielsze niż śnieg, lśniące czystością odkupionych. Na głowach mieli złote korony, jaśniejące nagrodą tych, którzy zwyciężyli. A z samego tronu wychodziły błyskawice, grzmoty i pomruki wielkich głosów, jak na Synaju w dawnych czasach, gdy góra drżała w obecności Pana. Przed tronem płonęło 7 ognistych lamp. Są to 7 duchów Boga, świecących w pełni i doskonałości, badających ziemię, widzących wszystko. A przed tronem rozciągało się ogromne morze szkła, czyste jak kryształ, nieruchome i spokojne, odbijające blask chwały ponad nim. Było tak, jakby całe stworzenie leżało w ciszy u stóp swego króla. Słowa Jana powtarzają słowa proroków przed nim. Ezechiel mówił o tronie podobnym do szafiru, z jasnością jak ogień. Daniel widział przedwiecznego zasiadającego, z kołami z płomienia i rzeką ognia wypływającą. Ten tron jest nie tylko centrum nieba, jest centrum wszechświata. Błyskawice, grzmoty, ogień, morze szkła – wszystko to głosi świętość Boga. A wokół niego 24 starszych reprezentuje odkupionych wszystkich wieków, 12 pokoleń Izraela i 12 apostołów Baranka. Stare Przymierze i Nowe Przymierze zjednoczone w uwielbieniu przed wiecznym Królem. Gdy oczy Jana przyzwyczaiły się do blasku tronu, jego wzrok został przyciągnięty jeszcze bliżej. Zobaczył nie tylko tron i starszych wokół niego, ale także tych najbliżej samego tronu. Nie byli oni podobni do ludzi, ani do starszych, ani do żadnego stworzenia ziemskiego.
Były to istoty żyjące, strażnicy tronu, głosy samego stworzenia. Najbliżej, otaczając sam tron, ujrzałem cztery istoty żyjące. Ich wygląd nie przypominał niczego na ziemi. Były pokryte oczami wewnątrz i na zewnątrz, oczy przed nimi, oczy za nimi, jakby nic w całym stworzeniu nie mogło się ukryć przed ich wzrokiem. Pierwsza była podobna do lwa, dzika i królewska, król dzikich bestii. Druga była podobna do wołu, silna i niezłomna, symbol służby i ofiary. Trzecia miała twarz człowieka, niosąc mądrość i zrozumienie. Czwarta była jak wielki orzeł w locie, szybka i wznosząca się, panująca nad wysokościami niebios. Każda z nich miała 6 skrzydeł, a ich skrzydła również były pełne oczu. Ich spojrzenie sięgało we wszystkich kierunkach, oglądając chwałę tego, który zasiadał na tronie. Dniem i nocą, bez przerwy wołały głośno: Święty, święty, święty jest Pan Bóg Wszechmogący, który był i który jest i który ma przyjść. Ich głosy wstrząsały niebiosami. Ich pieśń była niekończąca się, bo przed tronem wiecznego nie ma zmęczenia, nie ma ciszy, jest tylko wieczne wołanie świętości. Wizja Jana nawiązuje do płonących serafinów z księgi Izajasza, którzy zakrywali swoje twarze i stopy, wołając: Święty, święty, święty jest Pan zastępów. Cała ziemia jest pełna Jego chwały. Odzwierciedla cherubiny z księgi Ezechiela, z ich licznymi oczami i skrzydłami, noszące podobieństwo lwa, wołu, człowieka i orła. Razem reprezentują one pełnię stworzenia Bożego, dzikie bestie, zwierzęta domowe, ludzkość i ptaki powietrzne, wszystkie wznoszące swoje uwielbienie do Stwórcy. Ich nieustanne wołanie głosi wieczną naturę Boga. On jest tym, który był, który jest i który ma przyjść. W przeciwieństwie do człowieka, on się nie zmienia, a w przeciwieństwie do królów ziemi, jego panowanie nie ma końca. Te żyjące istoty przypominają nam, że uwielbienie to nie tylko pieśń aniołów, ale pieśń całego stworzenia, niekończąca się, niepowstrzymana, na wieki święta. Gdy istoty wołały w niekończącym się uwielbieniu, całe niebo rozbrzmiewało ich głosami. Tron był otoczony chwałą, starsi kłaniali się, a istoty nieustannie głosiły świętość Boga. Ale wtedy oczy Jana zostały ponownie przyciągnięte do samego tronu, do prawej ręki tego, który na nim zasiadał. W jego ręku było bowiem coś jeszcze większego, zwój zapieczętowany 7 pieczęciami, zawierający tajemnicę planu Bożego. Gdy spojrzałem na tron, ujrzałem w prawej ręce tego, który tam siedział, zwój. Był on zapisany wewnątrz i na odwrocie, pełen tajemnic Bożych, dekretów sądu, rozwoju wszystkiego, co miało nadejść.
Lecz był zapieczętowany 7 pieczęciami, doskonałymi i nierozerwalnymi. Wtedy potężny anioł ogłosił głosem jak grzmot: kto jest godzien otworzyć zwój i złamać jego pieczęcie? Jego wołanie odbiło się echem po niebie i ziemi. Całe stworzenie ucichło. Nikt w niebie, ani na ziemi, ani pod ziemią nie został znaleziony godnym, by otworzyć zwój, a nawet na niego spojrzeć. I zapłakałem gorzko, serce pękło we mnie, bo jeśli nikt nie mógł otworzyć zwoju, cele Boże pozostałyby zapieczętowane, a jego odkupienie niedokończone. Lecz wtedy jeden ze starszych, odziany w biel i ukoronowany złotem, pochylił się ku mnie i rzekł: nie płacz. Oto lew z pokolenia Judy, korzeń Dawida, zwyciężył. On jest w stanie otworzyć zwój i jego 7 pieczęci. Podniosłem oczy, spodziewając się zobaczyć lwa, dzikiego, majestatycznego, niepowstrzymanego. Lecz gdy spojrzałem w środek tronu, otoczony przez żyjące istoty i starszych, ujrzałem baranka. Stał jakby zabity, nosząc ślady ofiary, a jednak żywy. Jego rany jaśniały chwałą. Miał 7 rogów i 7 oczu, pełnię mocy i pełnię widzenia, które są 7 duchami Boga posłanymi na całą ziemię. I baranek podszedł i wziął zwój z prawej ręki tego, który siedział na tronie. Jan spodziewał się lwa, a zobaczył baranka. Paradoks nieba zostaje objawiony. Zwycięstwo przychodzi nie przez przemoc czy siłę, lecz przez ofiarę. Lew Judy, obiecany król z rodu Dawida, jest tym samym, co zabity baranek z Kalwarii. To, co na krzyżu wydawało się porażką, w rzeczywistości było największym triumfem całej wieczności. Zwój zawiera przeznaczenie świata, sądy Boże i rozwój odkupienia. I tylko Chrystus, baranek, który przelał swoją krew, jest godzien złamać pieczęcie. Niebo głosi, że prawdziwa moc nie znajduje się w mieczu ludzkim, lecz w krzyżu Chrystusa. Gdy baranek wystąpił naprzód i wziął zwój, samo niebo zdawało się wstrzymać oddech, gdyż wreszcie znaleziono godnego. Lwa, który zwyciężył, stając się zabitym barankiem. I w tym momencie cisza ustąpiła miejsca dźwiękowi, jakiego Jan nigdy wcześniej nie słyszał. Uwielbienie nieba, wznoszące się w nowej pieśni. A gdy baranek wziął zwój z ręki tego, który siedział na tronie, wielka cisza ogarnęła niebo. Wszystkie oczy zwróciły się ku niemu, ukrzyżowanemu, zmartwychwstałemu i uwielbionemu Chrystusowi.
Wtedy nagle cisza przerodziła się w uwielbienie. Cztery żyjące istoty, pokryte oczami i skrzydłami, padły na twarz przed barankiem. 24 starszych, odzianych w białe szaty i ukoronowanych złotem, również upadło przed nim. Każdy z nich trzymał w ręku harfę, której struny lśniły niebiańskim dźwiękiem, oraz złote czasze pełne kadzidła, pachnącego i wznoszącego się, jak dym przed tronem. I wiedziałem, że to kadzidło to modlitwy świętych, ofiarowane przez wieki cierpienia i wiary. I zaczęli śpiewać nową pieśń, pieśń nigdy wcześniej niesłyszaną w niebie ani na ziemi. Godzien jesteś wziąć zwój i otworzyć jego pieczęcie, ponieważ zostałeś zabity i przez swoją krew odkupiłeś dla Boga ludzi z każdego plemienia, języka, ludu i narodu. Uczyniłeś z nich królestwo i kapłanów dla naszego Boga i będą królować na ziemi. Pieśń wzniosła się jak rzeka dźwięku, odbijając się echem po morzu szkła, wypełniając każdy zakątek niebios. A gdy śpiewali, usłyszałem dźwięk niezliczonych aniołów, miriady miriad, 10 000 razy 10 000, otaczających tron żyjące istoty i starszych. Ich głosy były jak szum wielu wód, jak huk grzmotu, i wołali jednym głosem: Godzien jest baranek, który został zabity, otrzymać moc i bogactwo, i mądrość, i siłę, i cześć, i chwałę, i błogosławieństwo. I spojrzałem, a każde stworzenie w niebie i na ziemi, i pod ziemią, i w morzu, wszystko, co w nich jest, przyłączyło się do chóru. Temu, który siedzi na tronie, barankowi, błogosławieństwo i cześć, i chwała, i moc na wieki wieków. A cztery żyjące istoty powiedziały: Amen. A starsi upadli i oddali pokłon. Jan słyszy największą symfonię nieba. Pieśń odkupienia, modlitwy świętych wznoszą się jak kadzidło, teraz połączone z muzyką aniołów i głosami całego stworzenia. Baranek jest ogłoszony godnym z powodu swojej krwi, ofiary, która odkupiła ludzi z każdego narodu. Jego śmierć nie była porażką, lecz zwycięstwem, które kupiło królestwo kapłanów, którzy będą z nim królować. W tym momencie cały wszechświat staje się chórem, sala tronowa staje się sceną, a Chrystus, zabity baranek, jest centrum całego uwielbienia. Pieśń aniołów przetoczyła się jak grzmot, wypełniając niebiosa chwałą. Jednak wizja Jana jeszcze się nie skończyła.
Gdy uwielbienie wzbierało, jego oczy zostały wzniesione ponad tron, ponad zastępy anielskie, by ujrzeć inną scenę. To, co zobaczył następnie, to nie tylko głosy aniołów, ale sami odkupieni. Niezliczony tłum odziany w biel, zebrany przed barankiem. Po tych rzeczach znów podniosłem oczy i oto ujrzałem wielki tłum, tak ogromny, że żaden człowiek nie mógł go zliczyć, większy niż piasek na brzegu morza czy gwiazdy na niebie. Pochodzili z każdego narodu, każdego plemienia, każdego ludu i każdego języka pod niebem. Królowie i słudzy, bogaci i biedni, młodzi i starzy, wszyscy stali razem, zjednoczeni przed tronem i przed barankiem. Byli odziani w białe szaty, czyste i lśniące, obmyte we krwi baranka. W rękach trzymali gałązki palmowe, symbole zwycięstwa, pokoju, triumfu po długiej bitwie. I jednym głosem, jak dźwięk potężnych wód, wołali: Zbawienie należy do naszego Boga, który siedzi na tronie, i do baranka. Ich wołanie wypełniło niebiosa, ich chwała przetoczyła się jak grzmot po morzu szkła. Wszyscy aniołowie stali wokół tronu, starsi i żyjące istoty, i oni również upadli na twarze i oddali cześć Bogu, mówiąc: Amen. Błogosławieństwo i chwała, i mądrość, i dziękczynienie, i cześć, i moc, i siła. Niech będą Bogu naszemu na wieki wieków. Amen. Wtedy jeden ze starszych zwrócił się do mnie i zapytał: Kim są ci odziani w białe szaty i skąd przybyli? Odpowiedziałem mu: Panie, Ty wiesz. A on rzekł do mnie: To są ci, którzy wyszli z wielkiego ucisku. Opłukali swoje szaty i wybielili je we krwi baranka. Dlatego są przed tronem Boga i służą Mu dniem i nocą w Jego świątyni. Ten, który siedzi na tronie, osłoni ich swoją obecnością. Nie będą już głodni ani spragnieni, słońce ich nie porazi, ani żaden upał. Bo baranek, który jest pośrodku tronu, będzie ich pasterzem i poprowadzi ich do źródeł wód życia, a sam Bóg otrze z ich oczu wszelką łzę. Jan widzi ostateczny owoc odkupienia, niezliczoną rzeszę, nie z jednego narodu czy ludu, ale z każdego zakątka ziemi. To spełnia obietnicę, którą Bóg dał Abrahamowi w Księdze Rodzaju. Twoje potomstwo będzie tak liczne, jak gwiazdy na niebie i piasek na brzegu morza, a przez twoje potomstwo wszystkie narody ziemi będą błogosławione.
Białe szaty symbolizują czystość, nie zdobytą przez uczynki, lecz kupioną krwią Chrystusa. Gałązki palmowe przypominają o zwycięskich obchodach Izraela, ale teraz należą do odkupionych z każdego narodu. Tutaj, w obecności baranka, nie ma głodu, nie ma pragnienia, nie ma bólu, nie ma smutku. Pasterz, który oddał swoje życie, teraz prowadzi swój lud do wiecznych źródeł wód życia, a Bóg wszelkiej pociechy ociera każdą łzę. To jest zapewnienie nieba. Cierpienie nie będzie miało ostatniego słowa. Baranek, który został zabity, będzie pasterzem swego ludu na wieki. Jan ujrzał tłum w bieli, odkupionych z każdego narodu, oddających cześć barankowi i na zawsze osłoniętych w jego obecności. Ale wizja na tym się nie skończyła. Po zobaczeniu zgromadzonego ludu Bożego, Janowi pokazano coś jeszcze większego. Przeznaczenie samego stworzenia. Stary świat smutku i bólu przeminie, a na jego miejscu Bóg objawi nowe niebo i nową ziemię. Wtedy ujrzałem oto nowe niebo i nową ziemię, albowiem pierwsze niebo i pierwsza ziemia przeminęły. Stary porządek rzeczy, naznaczony grzechem i zepsuciem, zniknął na zawsze. Morza już nie było. Chaos i oddzielenie starego świata zniknęły. I ujrzałem miasto święte, Nowe Jeruzalem, zstępujące z nieba od Boga, promienne i czyste, przygotowane jak oblubienica ozdobiona dla swego męża. Jego mury lśniły jaspisem, jego ulice świeciły jak przezroczyste złoto, jego bramy były z pereł, a jego fundamenty ozdobione były każdym drogocennym kamieniem. Samo miasto jaśniało chwałą Boga, a jego blask był jak najrzadszy klejnot. Nie było w nim świątyni, albowiem Pan Bóg Wszechmogący i Baranek są jego świątynią. Miasto nie potrzebowało słońca ani księżyca, by na nie świeciły, albowiem chwała Boga je oświetlała, a Baranek był jego lampą. W jego świetle będą chodzić narody, a królowie ziemi przyniosą do niego swoją chwałę. I usłyszałem donośny głos z tronu, rozbrzmiewający jak wiele wód, mówiący: Oto mieszkanie Boga jest z ludźmi. Będzie z nimi mieszkał, a oni będą Jego ludem, a On sam będzie z nimi jako ich Bóg. I otrze z ich oczu wszelką łzę. Śmierci już nie będzie, ani żałoby, ani krzyku, ani bólu już nie będzie, albowiem pierwsze rzeczy przeminęły. A ten, który siedział na tronie, rzekł: Oto czynię wszystko nowe. Zapisz to, albowiem słowa te są wierne i prawdziwe. I rzekł do mnie: Stało się.
Jam jest Alfa i Omega, początek i koniec. Spragnionemu dam darmo ze źródła wody życia. Ten, kto zwycięży, odziedziczy te rzeczy, a ja będę jego Bogiem, a on będzie moim synem. Wizja Jana nie kończy się zniszczeniem, lecz odnowieniem. Stary świat, złamany przez grzech i smutek, ustępuje miejsca nowemu niebu i nowej ziemi. To jest spełnienie obietnicy Bożej danej przez proroków. Oto ja stwarzam nowe niebiosa i nową ziemię, a poprzednie rzeczy nie będą wspominane. Nowe Jeruzalem nie jest zbudowane ludzkimi rękami, zstępuje od Boga, promieniując doskonałością mieszkanie, w którym niebo i ziemia wreszcie się spotykają. Nie ma świątyni, ponieważ obecność Boga wypełnia wszystko. Nie ma słońca, ponieważ sam baranek jest wiecznym światłem. Tutaj każda rana jest uleczona, każda łza otarta, śmierć, ostatni wróg jest zniszczona. To, co Adam utracił w Edenie, Chrystus przywraca w chwale. To jest wielka nadzieja świętych, nie tylko uciec z tego świata, ale odziedziczyć odnowione stworzenie, w którym sam Bóg mieszka ze swoim ludem na wieki. Wizja Jana osiągnęła swój najwyższy punkt. Nowe niebo, nowa ziemia i święte miasto zstępujące w chwale. Sam Bóg będzie mieszkał ze swoim ludem, a każda łza, każdy smutek, każdy cień śmierci zniknie na zawsze. Ale nawet po pokazaniu mu przeznaczenia stworzenia, wizja nie zakończyła się w ciszy. Głos Wszechmogącego przemówił raz jeszcze, pieczętując obietnicę własnymi słowami. Wtedy ten, który siedział na tronie, przemówił do mnie ponownie, a jego głos był jak szum wielu wód. Powiedział: Oto czynię wszystko nowe. Zapisz to, albowiem słowa te są wierne i prawdziwe. Jam jest Alfa i Omega, początek i koniec. Spragnionemu dam darmo ze źródła wody życia. Zwycięzcy będę Bogiem, a on będzie moim synem. Na te słowa upadłem na twarz w uwielbieniu, drżąc przed jego chwałą, a jednak pocieszony jego obietnicą. I usłyszałem, jak duch mówi razem z oblubienicą: przyjdź. A wszyscy, którzy usłyszeli te słowa, powtórzyli: przyjdź. Głos rozległ się do narodów, do każdej duszy, która pragnie życia. Niech przyjdzie ten, kto jest spragniony. Niech ten, kto pragnie, weźmie wodę życia darmo. To jest ostateczne wezwanie nieba, nie tylko dla mnie, Jana, któremu dano tę wizję, ale dla wszystkich, którzy słyszą te słowa. Aż do końca wieku bramy miasta stoją otworem. Zaproszenie jest dla ciebie. Wizja Jana nie kończy się tajemnicą, lecz zaproszeniem. To nie tylko spojrzenie w chwałę, to wezwanie dla ciebie i dla mnie. Duch i oblubienica wołają: przyjdź. Odkupieni powtarzają to wołanie: przyjdź.
A sam Chrystus oferuje wodę żywą bez ceny. Księga Objawienia kończy się tak, jak się zaczęła. Z Jezusem Chrystusem w centrum, Alfą i Omegą, barankiem, który został zabity, Panem, który powróci. To nie jest odległa historia, ale żywa obietnica. To, co Jan zobaczył w niebie, zapiera dech w piersiach. Tron płonący światłem, baranek zabity, a jednak stojący, pieśni aniołów, tłum w bieli i Nowe Jeruzalem, miasto, w którym sam Bóg zamieszka ze swoim ludem. Pewnego dnia to nie będzie tylko wizja Jana, to będzie nasza rzeczywistość. Jeśli ta wizja poruszyła twoje serce, polub ten film, zasubskrybuj, aby poznać więcej głębokich tajemnic biblijnych i podziel się nim z innymi, aby i oni mogli usłyszeć zaproszenie nieba. I powiedz nam w komentarzach, która część wizji Jana przemówiła do ciebie najbardziej. Do następnego razu trzymajcie oczy utkwione w Jezusie, baranku, który został zabity, i tęsknijcie za dniem, w którym wiara stanie się widzeniem.